Cześć, siemano komórkowe świry. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się Wukongiem, Wu, małpą, czy jak go tam inni nazywają, bez różnicy. Postać jest jedna, jest to czterogwiazdkowa postać, mnich. Jest to kontrowersyjna postać. Wielu mówi, żeby jej nie maksować, żeby ją przemielać. Wielu mówi, że trzeba ją maksować. Jeszcze inni mówią, że dawać w nią talenty. Jeszcze inni mówią, nie dawać talentów, ale wymaksować, bo jest potrzebna. Jak bardzo jest ona potrzebna, możecie się przekonać w jednym z moich filmów. Jak zwiększyć obrażenia w starciach tytanów. Proszę, link, klik. U góry właśnie się pojawia. Również w opisie filmu będziecie mieli link do tego filmu. Zapraszam, obejrzyjcie. A ja powiem tak. Moje stanowisko jest wedle rozwijania tej postaci. To jest tak. Dopóki nie macie piątki Ranvira, to Wukong to jest must have. Musicie go mieć. Musicie go wymaksować. To jest podstawa. Jeśli chodzi o rozdawanie talentów, ja jestem takiej szkoły, aby nie dawać mu talentów, ale mieć go w drużynie. Dać mu tylko jeden talent po to, aby uruchomił tą swoją umiejętność specjalną, czyli opór, 18% szansy na odparcie negatywnych efektów statusu. Taki procent mamy na trzecim poziomie, normalnie jest to 6%. Więc moim zdaniem, krótko, jeden talent trzeba mu dać, ale jeśli chcecie go bardziej rozwijać w talentach, to już Wam powiem od samego początku, znaczy zaczniemy od końca, normalnie powinno być, że talenty będziemy omawiać na końcu, a mówimy na początku, bo tak się rozmowa rozwinęła. Ale zanim o tym powiem, to zapraszam Was do wzięcia udziału w czerwcowym konkursie na moim kanale. Do wygrania jest 5 dyszek w postaci bonu na PaySafeCard, czyli możecie go wykorzystać na Steamie, możecie go wykorzystać na Google Play, gdzie tam tylko chcecie. On jest wartości 10 euro, czyli niecałe 50 zł, tam nie wiem jaki teraz jest kurs euro do złotówki, ale mało. Mało to jest istotne. Jeśli jesteście zainteresowani konkursem, proszę klik, jest odnośnik do filmu konkursowego. Tam wszystko opisuję i z tego filmu odsyłam do następnego filmu.
który trzeba komentować. Konkurs jest prosty, bo trzeba napisać komentarz, za co nienawidzicie, nie lubicie tej gry, proszę bez przekleństw. I wygra ta osoba, która w ciągu miesiąca nazbiera najwięcej łapek w górę pod swoim komentarzem. Wszystkie chwyty dozwolone, możecie korzystać z Facebooka, możecie zapraszać swoich znajomych do zabawy, aby wam lajkowali. Wszystkie chwyty dozwolone. To by było tyle na temat konkursu. Teraz powiedzmy coś na temat siatki talentów Wukonga. Prawda jest taka, że Wukong jako postać supportowa powinna stać jak najdłużej na polu walki. Ale rozwijanie jej typowo w życie, tylko w życie i w atak nic nie da, bo punkty życia w tej grze nie mają tak dużego współczynnika na Twoją przeżywalność i na wytrzymałość Twoją na polu, jak punkty obrony. Dlatego jeśli chcecie, aby postać stała jak najdłużej, w pierwszej kolejności sugerujcie się obroną, dopiero w drugiej kolejności sugerujcie się życiem. Jeśli mogę Wam powiedzieć, jak ja bym rozwinął tą postać, jeśli chciałbym na nią wykorzystać maksymalnie 20 talentów, czyli wszystkie talenty, to ja bym to zrobił w ten sposób. Tak jak macie tu na początku życie wraz z obroną, następnie atak z obroną, następnie rozwinięcie obrony, zdrowia, krytyk, obrona, atak, obrona, atak, obrona. I teraz regeneracja czy zwiększony atak? Oczywiście zwiększony atak i tutaj bonus do regeneracji. Przyspiesza regenerację many. No powiem Wam tak, no Wukong sam w sobie nie ma super statystyk podstawowych, bo statystyki podstawowe na 70 poziomie są to 707 punktów ataku, 620 punktów obrony i 992 punkty życia. No powiem Wam tak, ten atak jest taki sobie, obrona naprawdę nisko średniej, życie, punkty życia, 992 punkty życia klasyfikują go w takiej średniej, wyższej półce czwórek. A tak jak mówiłem, te punkty życia same w sobie nic nie dają. Cóż Wam powiem, no ta umiejętność specjalna, dlatego no, ta postać jest kontrowersyjna. Jedni mówią brać ją, inni mówią nie brać jej. No ja Wam powiem tak, no ze względu na tą umiejętność, czyli wszyscy sojusznicy otrzymują plus 185% do ataku, to jest naprawdę masakryczny boost, to jest praktycznie dwukrotna ilość obrażeń zadawana z klocków i z umiejętności specjalnych. To jest rzeźnia, rzeźnik, rzeźnik, rzeźnik. Ale minus 32% do precyzji przez 5 tur. Praktycznie co trzeci strzał nie trafiamy. I teraz pytanie, czy Praktycznie dwa razy silniejszy strzał, co trzeci, czy walić tak jak walić mniej, ale trafiać za każdym razem. Ja powiem Wam tak. Wukong do drużyny obronnej nie nadaje się. Na wojnę jako napastnik, do żółtej drużyny, jeśli nie macie nikogo innego, warto zaryzykować z nim, ponieważ on sam wzmocni sobą te żółte klocki, jak będziecie na przykład szli monokolorem, pięciu żółtych wraz z Wukongiem, no to te klocki już troszeczkę będą mocniej biły, same klocki. Ale nad odpalaniem umiejętności w najazdach i w wojnach trzeba to dokładnie przemyśleć, czy warto w tym momencie odpalić, czy nie, ponieważ czasem może zaszkodzić, a czasem może Wam pomóc. Jeśli pojedynek się rozgrywa dosyć spokojnie i tak dalej, odpalcie go, zobaczcie, co będzie. Jeśli jesteście w sytuacji podbramkowej, gdzie naprawdę Wam brakuje dwóch klocków, żeby kogoś rozdupcyć i odpalicie go i te dwa klocki nie trafią, to niestety na przykład przegracie. Dlatego warto rozważać to. W starciach tytanów Wukong must have, must, must, must. Musicie go mieć. To jest najlepsza postać oprócz Ranvira do starć tytanów. Dzięki tym dwóm postaciom możecie takie wyniki kręcić na tytanach, że naprawdę głowa mała. Na niskich poziomach, nawet z trójkami i z tą czwórką będziecie potrafili spokojnie kręcić wyniki powyżej 20 tysięcy obrażeń w jednym ataku. Jest naprawdę, naprawdę dobra postać do starć tytanów. Must have, musisz go mieć praktycznie w każdym starciu tytanów. Co Wam powiem jeszcze? Na mapach nie wyobrażam sobie ukończenia Atlantydy bez tej postaci. Niekoniecznie w końcowej walce z Urseną, ale we wszystkich wcześniejszych bardzo dużo mi ten małpiszonek pomagał. Bardzo fajna postać na sezon Atlantydy, na normal. Jak znalazł, pasuje, jak ulał, świetnie. No dobrze, omówiliśmy szybko tego Wukonga. Mam nadzieję, że teraz każdy już wie, czy warto go mieć, co z nim zrobić, jak go zastosować. No, myślę, że jesteście zadowoleni, usatysfakcjonowani tym krótkim materiałem. Dlatego proszę Was, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym moim nowym materiałem. Do tego wpadajcie na różne inne filmy na moim kanale. Nie zapomnijcie o filmie konkursowym. Link będzie w opisie filmu. No i to by było wszystko. Dziękuję Wam. Komentujcie. Komentujcie pozytywnie, negatywnie. Jak tam chcecie. Ja Wam dziękuję. Życzę miłego tygodnia. Do zobaczenia, do usłyszenia.